Ryszard chciał być pilotem. Tak potoczyły się jego losy.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Z czym najbardziej kojarzy się moja młodość? Z samotnością, z odrzuceniem, ze wstydem.
Audio Jungle.
Byłem bardzo młody, jak zachorowałem. Wyłoniono mi stomię. Zostałem sam. Ludzie unikali mnie jak zarazy. Nosiłem pas krakowski.
Audio Jungle.
Taki. Dzisiaj chodzę po ulicach z podniesioną głową, bo mam worek stomijny, który po prostu do mnie pasuje. Bo mam wybór.
Audio Jungle.
Jeśli odbierze się im wybór, znikną. Z pracy, sklepów, przedszkoli, szkoły, parków.
Audio Jungle.
Znikną z życia. Nie pozwólmy na to.
Audio Jungle.
Źle dobrany sprzęt stomijny to wyrok dla ponad 40 tysięcy stomików żyjących w Polsce.
Audio Jungle.